Szóstego lutego. Dziś, szóstego lutego, prowadzą nas święci Paweł Miki i towarzysze męczennicy. W drugiej połowie szesnastego wieku chrześcijaństwo w Japonii rozwijało się dynamicznie dzięki pracy misjonarzy. Jednak zmiana polityczna doprowadziła do brutalnych represji. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dwudziestu sześciu chrześcijan, duchownych i świeckich, zostało skazanych na śmierć. Wśród nich był Paweł Miki, jezuita, znakomity kaznodzieja i pierwszy rodzimy kapłan japoński. Skazańców wprowadzono pieszo z Kyoto do Nagasaki. Na wzgórzu Nishizaka zostali ukrzyżowani. Paweł Miki umierał, głosząc przebaczenie i wierność Chrystusowi. Ich męczeństwo stało się fundamentem Kościoła japońskiego. Czy potrafię dawać świadectwo wiary także wtedy, gdy nie mam już żadnych zabezpieczeń?